Przypomnijmy najpierw naszym słuchaczom, co wydarzyło się w czwartek rok temu na ulicy Instytuckiej przy, przy właśnie przy Majdanie w Kijowie.
No właśnie to był taki czarny dzień a w historii, w historii Ukrainy, w historii nowoczesnej Ukrainy, kiedy już zaczynając od dziewiątej nad rano snajperzy, nie tylko snajperzy, ale również
Berkut.
z Berkut, ze zwykłych automatów A K, po prostu rozstrzelali, zamordowali prawie sto osób. Strzały były, byli jednego dnia w ciągu kilku godzin tak naprawdę.
Jednego dnia.
Strzały były, byli na tyle celne, że strzelali do głowy, strzelali w szyję. Było kilka takich osób rannych i było takie bardzo słynne zdjęcie, jak jedna pielęgniarka z Majdanu po prostu dostała taką ranę postrzałową w szyję i ona na tym zdjęciu wygląda tak, że trzyma ręką po prostu swoją ranę i idzie tam w kierunku do, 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 do medycznej czastyny Majdanu. No i, i to odbywało się naprawdę strasznie, bo a, te pliki jeszcze można znaleźć. Żyjemy w taką porę, kiedy to już można tak obserwować prawie na żywo. I było widać, jak ludzie po, po prostu padali od tych strzałów, do nich podbiegali inni i te inne osoby też byli zastrzelone prawie tam w ciągu kilku minut. No i um, wszystko odbywało się tak, tak szybko. Sporo osób zginęło właśnie, no, ratując swoich towarzyszy.
To był Czarny Czwartek. Mamy rocznicę tych wydarzeń teraz. No i mamy wojnę na wschodzie Ukrainy, gdzie w sumie zginęło znacznie więcej osób niż wtedy podczas całego Majdanu rok temu. Wtedy, kiedy kończył się Majdan, było takie przekonanie, że wśród wielu osób, że to koniec, ale też wielu sceptyków mówiło i obserwatorów, że to początek. No i, i czy tak nie należy rozumieć właśnie tego przekazu, który płynie z niemieckiego tygodnika Der Spiegel, że Rosji, Władimirowi Putinowi nie chodzi o to, żeby zająć Donbas, żeby go do, przyłączyć do Rosji, że chodzi mu o to, żeby całą Ukrainę ob- zniechęcić do spuścizny Majdanu.
No i właśnie ten tytuł, który e, przypomina o tym, że warto oddać Donbas, no to właśnie wtedy nie poratuje też całej sytuacji, bo jeżeli jest taki główny cel, że jednak to cała Ukraina musi zostać jakby w strefie wpływu Rosji, no to właśnie Nie ma znaczenia, oddamy Donbas czy nie. Jak oddamy Donbas, to będziemy tylko jeszcze z mniejszym terytorium, na którym znów musimy bronić się. Będą takie same konflikty w Odesie, w Charkowie, w innych miejscach. Więc w tym momencie mamy zlokalizowany konflikt na Donbasie i może ma sens przynajmniej ta, to też dla Ukrainy go tam zostawić. A, no w jakim sensie zostawić? <laughs> Rozwiązać na tym terytorium, tylko nie pozwolić już ten terytorium oddać, żeby przenieść konflikt na inne tereny.